Dzień dobry. Wy też kochacie czekoladę tak bardzo jak ja? Uwielbiam desery, w których czekolada gra pierwsze skrzypce, dlatego nie może zabraknąć w mojej kuchni sprawdzonego przepisu na czekoladowe ciasto. Gwarantuję Wam, że dzisiejsze brownie będzie takie, jak lubicie. Mocno czekoladowe i rozpływające się w ustach. Ale zanim przejdziemy do rozpuszczania czekolady, zobaczcie, jaki inny składnik będzie jeszcze dzisiaj królował w naszej kuchni. Jak wiecie, mąka to podstawa prawie każdego ciasta, ale mitem jest to, że tylko z mąki pszennej można wyczarować idealne wypieki. Dzisiaj użyję mąki gryczanej bioqlinar i zobaczycie, że ciasto wyjdzie perfekcyjne. Zacznę od tego, że mąka, którą trzymam w dłoniach, uzyskiwana jest przez zmielenie nieprażonych, obtłuszczonych nasion gryki ekologicznej. Jak poznać, że produkt pochodzi z ekologicznych upraw? Szukajcie na opakowaniu takiego listka na zielonym tle. To certyfikat rolnictwa ekologicznego, który świadczy o tym, że dany produkt jest wolny od pestycydów i uprawiany jest zgodnie z wymogami ekologii, bez sztucznych nawozów i chemicznych oprysków. Wybrałem mąkę gryczaną bioqlinar również ze względu na niesamowite właściwości tej mąki. Zawiera cenny dla naszego organizmu błonnik, który wędrując przez nasz przewód pokarmowy przyspiesza eliminację niestrawionych resztek i oczyszcza organizm z toksyn. Dodatkowo niski indeks glikemiczny tej mąki sprawia, że jest idealna dla wszystkich, którzy z powodów zdrowotnych lub sylwetkowych ograniczają węglowodany. Zachęcam więc do szukania zdrowych odpowiedników powszechnej pszennej mąki. To co? Gotowi do pieczenia? Ja już nie mogę się doczekać. Zaczynamy!
Sami zobaczcie, jak pięknie wygląda nasze brownie. I musicie uwierzyć mi na słowo, że równie pięknie pachnie. Takie ciasto idealnie sprawdzi się na każdą większą lub mniejszą uroczystość rodzinną. Przekonajcie się sami. Inne proste przepisy na smaczne wypieki i nie tylko znajdziecie na bioqlinar kropka pl ukośnik biowarto. Do zobaczenia!